Dzień dobry, dzielnicowy, proszę otworzyć.
Kiedy lekarze z inspekcji weterynaryjnej zdecydowali o odebraniu psów, właścicielka zwierząt zamknęła drzwi i nie reagowała na wezwania policji. Wezwano straż pożarną, która wyważyła drzwi. Do pierwszej w nocy badano i wynoszono czworonogi.
W mieszkaniu było bardzo brudno, panował tam nieznośny zapach amoniaku, odchodów zwierząt i muszę przyznać, że było to zagrażające zarówno tym zwierzętom, jak i tej kobiecie, która mieszkała w takich warunkach.
Lekarze ocenili stan zdrowia psów jako zły. Na pewno fakt, że dziewięćdziesiąt cztery psy były na trzydziestu pięciu metrach kwadratowych, miał ogromny wpływ na ich kondycję. Stowarzyszenie Psów Rasowych, w którym zarejestrowana była hodowla łodzianki, ostatni raz skontrolowała ją w dwa tysiące szesnastym roku. Wtedy w mieszkaniu było trzydzieści czworonogów.
Przyjmowała kolejne zwierzęta, kolejne psy od osób, które no, nie radziły sobie, czy to miały problem z wychowaniem takiego psa, czy problemy ze zdrowiem.
Lekarze weterynarii twierdzą, że z niektórymi z nich kobieta przychodziła do gabinetu i leczyła różne dolegliwości, ale nikt nie wiedział, że w mieszkaniu jest coraz więcej zwierząt.
Właścicielka zwierząt tłumaczyła, że jest świetnym hodowcą i absolutnie nie widziała żadnej winy w swoim postępowaniu.
Dopiero list do Łódzkiego Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami zmienił los psiaków. Pozostaje pytanie, dlaczego Stowarzyszenie Psów Rasowych przez sześć lat nie interesowało się hodowlą. Polskie prawo nie nakłada obowiązku sprawdzania, jak ludzie rozmnażają zwierzęta.
My jesteśmy pierwszym i według mojej wiedzy jedynym klubem hodowców psów rasowych w Polsce, który przeprowadza takie kontrole, który ma inspektora do spraw dobrostanu zwierząt w hodowlach. Hodowcy wybierają te kluby, gdzie tych wymagań nie ma.
Wszczęte zostało postępowanie na ósmym Komisariacie Komendy Miejskiej Policji w kierunku znęcania się nad zwierzętami zgodnie z przepisami ustawy o ochronie zwierząt.
Właścicielce psów grozi do pięciu lat więzienia.